I łączymy się z naszym kolejnym gościem, pan doktor Jerzy Targalski. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie doktorze, przed chwilą rozmawialiśmy z wiceministrem spraw zagranicznych Marcinem Przydaczem na temat Białorusi, później z europosłem Jackiem Saryuszem-Wolskim. Smutna konstatacja, przyjeżdża Joe Biden do Europy, spotyka się z Putinem. A co dalej z Białorusią, jak pan myśli?
To zależy od tego, jakie decyzje zostaną podjęte w Moskwie tak naprawdę. No wszyscy spodziewają się, że będzie to przedmiot rozmów, jeden z tematów rozmów między Bidenem a Putinem i wtedy zapadną jakieś rozstrzygnięcia. W tej chwili trudno powiedzieć. No, wygląda na to, że Putin będzie jednak tego Łukaszenkę wycofywał, ale oczywiście w zamian za to chce kolejnych ustępstw ze strony zachodniej, znaczy europejskiej i Stanów Zjednoczonych.
O jakie ustępstwa może chodzić pana zdaniem?
Trudno powiedzieć, znaczy generalnie rzecz biorąc cały czas celem Rosji jest, żeby być mocarstwem, które decyduje o losach Europy, współdecyduje, tak? W tej chwili wszyscy w Europie spodziewają się, że Biden powierzy, że tak powiem, sprawy europejskie Niemcom i się do tego przygotowują, na to się nastawiają, że w Europie będą decydowały Niemcy, a jeżeli będą decydowały Niemcy, to znaczy, że będzie decydował tandem niemiecko-rosyjski.
Czy to nie jest wspieranie przez prezydenta Stanów Zjednoczonych właśnie tego sojuszu rosyjsko-niemieckiego?
To jest, no de facto tak, to jest wspieranie, ale powiedzmy, to nie jest cel, tak? To jest skutek. To jest skutek polityki nastawionej na to, że głównym partnerem Stanów Zjednoczonych mają być Niemcy i one mają się zajmować Europą i odciążyć Stany Zjednoczone w ten sposób od odpowiedzialności za to, co się w Europie dzieje. No to się dla Stanów skończy źle, bo pamiętajmy o jednym, że Stany Zjednoczone myślą, że zdołają przekonać Niemcy, żeby Niemcy zerwały z Chinami, tak? A z kolei, jak pamiętamy ten artykuł Annegret Karrenbauer, proponujący sojusz niemiecko-amerykański, tam warunkiem tego sojuszu było to, że Niemcy będą miały specjalne stosunki z Chinami. Więc jest to, jest to kwadratura koła, prawda?
Tym bardziej, że przecież w tej chwili Stany Zjednoczone chcą doprowadzić swoimi działaniami do tego, że chcą ograniczyć wpływy chińskie, co jest chyba raczej już niemożliwe.
No, na razie wydaje się to bardzo, bardzo trudne, ale znaczy ten cel ograniczyć wpływy chińskie poprzez postawienie na Niemcy, które z kolei chcą te wpływy chińskie rozszerzyć, no to jest po prostu niemożliwe, tak? Więc musi dojść do załamania się tej całej polityki, tylko nie wiemy, kiedy to nastąpi. Pamiętajmy też, że sytuacja demokratów w Stanach Zjednoczonych nie jest najlepsza. To nie jest tak, że demokraci będą rządzili do końca świata. W ciągu najbliższego półtora roku, moim zdaniem, władza demokratów się załamie, więc trzeba to brać pod uwagę.
Ale jeżeli chodzi o sytuację Białorusi, to czy rzeczywiście zostanie pozostawiona samej sobie, czy białoruscy opozycjoniści mają szansę na stworzenie takiego naprawdę z prawdziwego znaczenia społeczeństwa obywatelskiego? Czy ten proces, który obserwowaliśmy wcześniej, w ubiegłym roku, został tak zahamowany, że już się nie odbije, mówiąc kolokwialnie, jak pan uważa?
To znaczy, wie pani, żeby stworzyć społeczeństwo obywatelskie, czy żeby w ogóle tworzyć jakiś ruch oporu, to niestety, ale represje nie mogą przekraczać pewnego poziomu. Jeżeli represje są zbyt ostre, to niczego nie będzie. A więc warunkiem jest obniżenie poziomu represji, a z kolei obniżenie poziomu represji jest uwarunkowane zabraniem Łukaszenki. Więc nawet jeżeli ta Białoruś zostanie przez Amerykę powierzona Rosji pod warunkiem zabrania Łukaszenki, to i tak sytuacja się nieco poprawi, bo zelżeją represje. Wtedy dopiero będzie cokolwiek możliwe. Przy tym poziomie represji nic nie jest możliwe.
Panie doktorze, sytuacja Ukrainy też nie jest najlepsza, bo mamy absolutne właściwie zlekceważenie prezydenta Ukrainy przez prezydenta Stanów Zjednoczonych. Obiecywanie spotkania się w jakimś bliżej nieustalonym terminie. To jest tak naprawdę zabranie tych nadziei, które dawał wcześniej prezydent Trump.
No tak, ale wie pani, samo spotkanie się i to jeszcze z Bidenem to nic nie daje tak naprawdę. Ważne są decyzje, jakie się podejmuje. Tutaj zezwolenie na Nord Stream 2 oczywiście uderza w Ukrainę, więc potrzebny jest jakiś listek figowy, który by to przykrył.
A wiadomo, że w momencie uruchomienia Nord Stream 2 tranzyt przez Ukrainę się zakończy i to jest uderzenie w interesy ekonomiczne Ukrainy. Natomiast najważniejsze jest to, czy Amerykanie będą wspierali Ukrainę wojskowo i w tej chwili wspierają wojskowo i wszystko mówi, znaczy wszystko wygląda na to, że dalej będą wspierali. To jest istotne. Proszę zauważyć, że Niemcy odmówiły sprzedaży czy też dostarczenia broni Ukrainie, a Ameryka nie, cały czas tę broń dostarcza. Więc to się liczy, a nie tam jakieś widowiskowe spotkania ze staruszkiem, który nie za bardzo wie, co mówi.
I na koniec króciutka odpowiedź, panie doktorze. Czy pana zdaniem Donald Tusk wróci z Europy do krajowej polityki?
No wie pani, Niemcy muszą się go pozbyć, bo nie chyba że mu znajdą jakieś nowe zajęcia, ale to czy wróci, czy nie wróci, nie zależy od Tuska, tylko od tego, czy jakiś Feldfebel z Berlina z niego zadzwoni i powie nach Polen marschieren raus schnell i koniec, no.
Panie doktorze, to też zależy od sytuacji w Polsce, myślę. Bardzo dziękuję za rozmowę.
To od tej sytuacji, w zależności od tej sytuacji Niemcy podejmą decyzję, jak się go pozbyć, czy wrzucić go nam, czy gdzieś znaleźć mu jakieś stanowisko odźwiernego w Europie.
Musimy kończyć. Państwa moim gościem był pan doktor Jerzy Targalski, politolog.